Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będę robił swoje typy na playoffs. Playoffs, które się już w sumie zaczynają w ten sam dzień, który ten film wrzucę. W sumie ten film chyba wle- wleci gdzieś e, tuż przed meczem chyba Cavs e, Magic, który będzie zaczynał całe tak naprawdę playoffs. A więc tak, mamy tutaj właśnie już wszystko, wszystko wiemy, bo już e, Pelicans i Heat zajęli te ostatnie miejsca. Typy moje były odwrotne <laughs> oczywiście, Kings typowałem i typowałem też, że Bulls. Bardziej mnie zaskoczyli Pelicans, nie ukrywam, bo Heat do końca nawet wiedziałem, że nawet jak jest Jimmy, nie ma znaczy Jimmy'ego, to po prostu oglądając Bulls już nie pierwszy sezon, dobrze wiemy, że to jest jeden z tych zespołów, który jest po prostu absolutnie nieprzewidywalny. Albo zagrałem jak z Hawks, albo zagrałem jak zagrali właśnie z Heat. Potrafię normalnie w jeden dzień zagrać niesamowitą koszykówkę, jak zespół, który po, potrafi jakby zagrać w playoffs i być dobrym zespołem w playoffs, a raz potrafią zagrać na, jak zespół, który wygląda, nie wiem, jak zespół Pistons, na przykład Wizards, takie zespoły, które nie były w play-inie. Więc po części się to spodziewałem, że to może być. Brałem jakby to do siebie, że taka jest bardzo duża różnica, że taka jest znaczy bardzo duża szansa, ale nie spodziewałem się właśnie, że będzie aż taka duża różnica od samego początku. Gdzie tam było przez chwilę było ile? trzydzieści cztery piętnaście jakiś był przez chwilę wynik w pierwszej kwarcie gdzieś chyba, więc od początku dosłownie Bulls byli rozjechani niestety. Szkoda, szkoda, ale przynajmniej z drugiej strony jak sobie tak myślę właśnie tak na, może powiedzieć na, na teraz jakby już kilka godzin, kilka dobrych godzin po meczu, to może i to lepiej, bo Bulls by z Celtics byli zniszczeni, to byłoby cztery zero łatwe dla Celtics, a Heat naprawdę realnie mają szansę, żeby im zagrozić Celtics. I też Bulls mają picka w loterii. Jedyne, co mi się nie podoba, to że prawdopodobnie zarząd Chicago Bulls nic nie zrobi i ponownie za rok będzie ta sama rzecz, czyli maksymalnie play-in, definicja średniej drużyny gdzieś koło dziewiątego miejsca. Niestety tak pewnie będzie, ale już koniec o Bulls, a teraz zajmijmy się tymi playoffs. Właśnie Kings mnie też zaskoczyli, nie ukrywam, że tak źle zagrali. Pelicans myślałem, że bez Ziona, bo w meczu z Lakers tylko Zion grał praktycznie, tylko Zion. I sobie pomyślałem, jak ten zespół ma wygrać z Kings, którzy wyglądali naprawdę bardzo dobrze na tle Warriors, a teraz Kings zrobili Bulls praktycznie. Pierwszy mecz play-inowy wyglądał niesamowicie. Drugi mecz play-inowy okropnie wyglądałem. Sabonis i Fox próbowali robić, co mogli, ale nie daje rady. Keegan Murray zagrał strasznie w porównaniu do meczu z Warriors. Ale dobra, już teraz pora typować. A więc yy, zacznijmy tutaj właśnie tu, gdzie mam najwyższe. Thunder, Pelicans. Jeśli dobrze wiem, Zion Williamson nie będzie na pierwszym meczu. Nie wiadomo, czy w ogóle będzie w tej serii, ale tak czy tak, jakby, powiem tak, jakby trafili na Thunder Warriors lub Lakers, bo oni byli w play-inie, chyba bym dał na Lakers i Warriors, ale Pelicans czy Kings wiedziałem od początku, że daję na Thunder. O K C, myślę, że Pelicans nie będą jakimś słabym zespołem na tle O K C i myślę, że dam, że w sześć meczów, że wygrają. Że P- Thunder in six, czyli sześć, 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 cztery dwa wygrałem, cztery dwa wygrałem Thunder. Clippers Mavericks, to będzie ciekawe starcie. To będzie bardzo ciekawe starcie. Czy tu obstawiam Game siedem? Obstawiam Mavs. Czuję, że Mavericks wygra, tylko nie wiem, czy w sześć czy siedem.
Czy będzie Game siedem czy sześć? Dam sześć, bo czuję, że ktoś, możliwe, że Kawhi, który już ma problemy, się może wykruszyć z Clippers. I dlatego dam in six. Timberwolves Suns. Devin Booker ma rekord czternaście chyba jeden w ostatnich piętnastu meczach e, z Timberwolves, jeśli dobrze widziałem. Ogólnie Suns, jak mają Bookera i K D, no przynajmniej Bookera, to są dobrzy w tych meczach z Minnesotą. Choć z drugiej strony Minnesota naprawdę to jest dopiero pierwszy sezon, gdzie Minnesota jest dobra. No bo rok temu byli słabi, przedtem też byli słabi. No, rok temu byli w playoffs, ale byli eight seedem, więc to jakby nie jest nic mega dobrego jakby. No a teraz Timberwolves wyglądają troszkę inaczej. Czy wierzę, że Minnesota da radę? Wrócił Towns, on tam naprawdę wrócił chyba na ostatni mecz i tam nie był w stu procentach gotowy. Teraz już będzie w stu procentach gotowy. Nie wiem naprawdę, nie wiem, ciężko powiedzieć. Czuję małą niespodziankę i czuję Suns in seven. Czuję małą niespodziankę, że Phoenix zrobi. Nuggets Lakers. Myślę, że nie wiem, ciężko powiedzieć, jakby będąc szczerym, najmniej ciekawym myślę, że dla mnie seria jest O K C Thunder Pelicans, a ciężko mi wybrać, która z tych trzech serii jest najbardziej ciekawa, jakby naprawdę ciężko mi wybrać, która z tych serii jest najbardziej ciekawa. Nuggets Lakers to będzie na pewno bardzo ciekawa walka, rewanż finału konferencji rok temu. Nuggets wygrają, to mi się dość wydaje, ale pytanie, jak bardziej postawią Lakers. Nie chce mi się wierzyć, że będzie kolejny sweep na nich. Nie chce mi się wierzyć, że będzie aż Game siedem, więc mam właśnie do pomyślenia Game five czy Game six. Myślę, że jednak in five. Myślę, że Lakers urwią jeden mecz w Crypto kropka com Arena, ale Nuggets i tak wygrają tę serię pie-, cztery jeden. Celtics Heat. Jak wiemy dobrze, Heat potrafi robić niespodzianki duże i lubią Celtics obalić w playoffs, nieważne jaki, jaki jakby momencie się spotkają. Rok temu w finale konferencji pokonali w Game siedem. Myślę, że tym razem, tym bardziej, że Jimmy chyba nie będzie gotowy na pierwsze mecze. Myślę, że Celtics wygrają tę, tą serię. Heat się postawią, na pewno Heat się postawią. Tylko ile się postawią właśnie? Ile się oni postawią? To jest jednak najlepszy Celtics zespół, jaki był od... Rekordowo to jest ich najlepszy zespół od dwa tysiące siedem osiem sezonu, gdzie wygrali mistrzostwo. I wydaje mi się, że to, że wygrałem właśnie tak, jak już mówiłem, myślę, że, że myślę, że tak, ale in five czy in six. Myślę, że będzie, nie wiem, dwa zero powinno być w T D Garden, po, po meczach w T D Garden w Bostonie. Heat jeden mecz u siebie urwie, czy potem dadzą radę? Myślę, że dadzą radę dwa urwać mecz, dlatego daję in six Celtics ostatecznie. Cavs Magic, ta seria może być ciekawa, ta seria może być, pomimo że jest uznawana za jedną z najnudniejszych, może powiedzieć dla osób takich troszkę jakby, może powiedzieć, jakby to nazwać, e, casuali, może powiedzieć, osób, które jakby tak nie interesują się bardzo koszy-, koszykówką N B A, tylko po prostu na przykład oglądają tylko playoffs, no to wiadomo, że ta seria nie wygląda aż tak ciekawie, ale ja tam nie ukrywam, że nie mogę się doczekać tej serii, bo wydaje mi się, że to będzie bardzo, bardzo prawda ciekawa seria dwóch drużyn, które są, jak nawet seedy tutaj patrzą tak konfer-, w tych konferencjach, no bardzo podobne drużyny, bo dosłownie to jest czwarta i piąta drużyna.
Jeśli chodzi o kontuzję, nikt chyba nie ma jakichś poważnych kontuzji, jeśli dobrze pamiętam. Mój typ to jest, że Cavs wygrają. I myślę, że wygrają in six. Magic się postawią, tym bardziej, że oni są w miarę dobrym zespołem, mam wrażenie, u siebie, jeśli dobrze pamiętam. Więc u siebie się na pewno postawią, ale Cavs ostatecznie wygrałem, tak jest mój typ. Bucks Pacers. Bucks będą zaczynać bez Giannisa, ale Pacers mają chyba cztery jeden rekord w tym sezonie zasadniczym. Choć i tak wydaje mi się, że Bucks przetrwają. Myślę, że Bucks jednak przetrwają. Nie będzie drugiego roku, drugiego, drugiego roku z rzędu właśnie autu z e, pierwszej rundy. Myślę, że tym razem się na pewno, tym razem pójdą na pewno dalej. I mój typ to będzie, mój typ to będzie, że Bucks wygrają. Nie będzie Giannisa. Nie na pewno pierwszy mecz. Zakładam, że w tej serii wróci, tylko nie ma pierwszy właśnie mecz. Ile Pacers urwią meczy. Nie oczekuję jakby sweepu tutaj. Może, może to jest moja jakby pomył, może to jest moja, nie wiem, jakby może powiedzieć mój błąd, ale jakoś nie oczekuję nigdzie sweepu, mam wrażenie. Jakby, jakby po części wyobrażam sobie, że tutaj może być jakimś sposobem sweep Nuggets Lakers. Thunder Pelicans też sobie po części wyobrażam, że tutaj też jest realny sweep. Tu wydaje mi się, że Clippers Mavericks nie będzie sweepu, Suns Timberwolves nie, Celtics Heat wątpię. Z drugiej strony Celtics właśnie, jak już mówiłem, mocny zespół. Tutaj wątpię, że Cavs będzie Magic sweep. Tutaj wątpię, że będzie sweep. Tutaj myślę, że Bucks wygrają. Zważywszy na to, że nie będzie Giannisa, to jednak myślę, że w sześć meczów. Knicks Sixers. Knicks Sixers. Będzie to bardzo ciekawa seria. Ponownie tak właśnie już mówiłem w play-inie. Philadelphia to jest, to jest, można powiedzieć, taki zespół, który jest, yy, jakby można powiedzieć, rekord oszukuje ten zespół na pewno, bo mówiłem to właśnie wiele razy, że gdyby Philadelphia miała kontuzję Embiida, ten zespół byłby drugą drużyną wschodu, myślę. Myślę, że byłby drugą drużyną wschodu, zajęliby właśnie miejsce Knicks. Myślę, że Philadelphia wygra. Myślę, że Philadelphia wygra i myślę, że to będzie in seven. Myślę, że Philadelphia da radę i wygrają Game siedem. Potem mamy Western Conference Semifinal, tutaj pierwszy. Thunder czy Mavericks? Myślę, że Mavericks. Myślę, że Mavericks ten mecz wygrają. Myślę, że to może być e, w sześć meczów i myślę, że pokonają O K C. Czuję, że to zrobią. Suns Nuggets. Nuggets wygrają. Nuggets wygrają. Czy Suns dadzą radę do siedmiu meczów doprowadzić? Do pięciu myślę, że nie. sześć myślę, że też. I tutaj Nuggets, Mavericks. Za dużo mam wrażenie daje tego cztery dwa, ale mam wrażenie, że to jest dość jakby... Nie wiem, po prostu tak, tak jakby może powiedzieć, tak mi da, jakby daje do myślenia, że po prostu będzie tutaj w taki sposób. Tutaj myślę, że Celtics in five, że, że wygrałem. Może sweepa zrobię nawet? Dobra, dajmy sweepa. Myślę, że Celtics zrobią sweepa Cavs. Myślę, że jak ktoś ma zrobić sweepa, to Celtics to będą. Bucks Philadelphia. No i to jest ciężkie. Jeśli, zakładam, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, to Giannis powinien być już gotowy na drugą rundę. Czyli Giannis sobie powinien być. I co się tutaj wydarzy? Philadelphia czy Milwaukee? Philadelphia czy Milwaukee? Ciężko mi wytypować. Bardzo ciężko jest mi wytypować, czy to będzie Philadelphia czy Milwaukee. Wydaje mi się, że kto ostatecznie? Philadelphia czy Milwaukee? Cięż-, ciężki naprawdę wybór. To jest taki wybór, gdzie naprawdę mega się muszę zastanowić.
Nie wiem, ciężko mi naprawdę wybrać. Milwaukee ma home court advantage, więc daję, że Milwaukee wygra w siedem. Bo właśnie myślę, że tutaj może dojść do Game siedem, a że Milwaukee będzie u siebie, może wykorzystają ten home court advantage i wygrają. Finały tutaj. E, Celtics Bucks. Bucks się mogą postawić. I myślę, że tutaj może dojść do Game siedem. Myślę, że tutaj może dojść do Game siedem, ale Celtics wygrają. Ale Celtics też wygrają, będą w finale. Tutaj myślę, że Nuggets wygrają ten finał konferencji i wygrają w sześć meczów. Myślę, że tak to będzie wyglądało. I finał to będzie Nuggets Celtics. Kto wygra finał? Nie wiem naprawdę. Nie wiem naprawdę, ciężko mi powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Z jednej strony jakby niby to powinni być Celtics, to jednak jest najlepszy zespół, ale z drugiej strony czy Nuggets zrobią back to backa? Ja bardzo realnie widzę, że Nuggets zrobią back to backa. Celtics mają niestety tą historię, że w ostatnich latach byli wiele razy faworytami i p- nie dawali rady i ciężko mi uwierzyć, czy naprawdę to będzie ten sezon, w którym to zrobią. Wydaje mi się, jedyny zespół, który jestem, może powiedzieć, e, pewny, że naprawdę mogą wygrać, to Nuggets, szczerze. Tutaj O K C, będąc szczerym, nie wierzę, że oni wygrają mistrzostwo N B A. Oprócz tego nikt tutaj z tych zespołów też. Jakby po tej stronie tylko Nuggets to jest jedyny zespół, który ufam. Celtics to jest zespół, któremu ufam, że będą w finale N B A, ale nie ufam im na zwycięstwo. Dlatego daję, że Nuggets wygrają i żeby było ciekawie, mam nadzieję, że to będzie w Game siedem. Nuggets wygrają Game siedem. Home Court Advantage mają Boston, ale czuję, że Nuggets dadzą radę jednak, e, choć z drugiej strony, czy daje radę to zrobić? Może jakby był Game siedem T D Garden, choć już Nuggets wygrywali Bostonie w tym sezonie raz, bo mieli jedno starcie tam i wygrali. Może jednak Nuggets in six. Może jednak Nuggets in six. I tak by to ostatecznie wyglądało. Tak by to ostatecznie wyglądało, jeśli chodzi o moje typy. Tutaj oczywiście też jakby to jest jakiś właśnie bracket challenge. Ja to użyłem bardziej szczerze pod to typowanie, więc mógłbym też to, ale nie wiem, czy to już będę się tu bawił szczerze. Po prostu mnie to interesowało właśnie, żeby wytypować, jak to będzie wyglądało. A więc tak wygląda moja droga na playoffs. Zakładam, że się pomylę w pierwszej rundzie, bo jest to bardzo prawdopodobne. Nawet nie tam, że... Bo na pewno się pomylę oczywiście, kto w ile wygra, tylko ogólnie się pomylę jakby. Co jest najbardziej realną pomyłką na zachodzie? Myślę, że Minnesota. Mi, widzę Minnesota potencjał, dlatego daję właśnie Game siedem. Widzę potencjalnie Minnesotę wygrywającą tą serię. Clippers też nie skreślam tutaj. Szczerze Pelicans myślę, że skreślam. Lakers skreślam. Tutaj myślę, że skreślam szczerze Heat. Magic mogą zrobić tutaj niespodziankę małą. Jeśli kontuzja Giannisa będzie na tyle poważna, że nie zagra w ogóle, to Pacers też mają szansę. Knicks na pewno mają szansę. Ale tak to właśnie wygląda. Tak wyglądają całe moje playoffs. Oczywiście jak chcecie, możecie wytypować na przykład tylko finał, mistrza, co chcecie, finał konferencji, co chcecie, możecie oczywiście też wytypować w komentarzach. Ja już robiłem też kilka ankiet odnośnie właśnie zespołu, jakby odnośnie serii różnych, kto wygra, więc też pewnie te, te ankiety będę kontynuował, bo jeszcze nie wszystkie dawałem jakby ankiety. No teraz myślę, że będę kończył. A więc tak właśnie wygląda mój typ na tegoroczne playoffs. Denver Nuggets, back to back mistrzowie N B A. I to pasi szczerze. Komu będę kibicował, jak Bulls nie ma?
Tutaj szczerze jakby nic nie mam przeciwko tym drużynom, ale są inne zespoły, które bardziej jakby szczerze lubię. E, na przykład szczerze Mavericks czy Clippers nie byłbym zły na kogokolwiek. Clippers jakby Paul George, Westbrook, Harden wygrali mistrzostwo N B A, byłoby to piękne. Luka wygrywający mistrzostwo z e, Kyrie, też byłoby to mega piękne, też byłoby to mega piękne. Luka jest na pewno jeden z moich ulubionych zawodników, więc z miłą chęcią bym zobaczył Lukę wygrywającego mistrzostwo N B A. Timberwolves, Suns, szczerze obojętne mi są te ekipy, więc myślę, że jakby no, no myślę, że ktoś z tej dwójki, a tutaj Nuggets bym też zobaczył. Nuggets, Lakers szczerze niezbyt, w, nie mam nic do Lakers, ale nie, nie ukrywam, że ich fanbase zagraniczny głównie, zagraniczny jest chyba najgorszym fanbase'em, bym powiedział szczerze. Z jednej strony jakby mam, mam jeden z największych, więc to też na pewno dlatego oznacza, że będą, będą też mieli wie-, najwięcej jakby takich, <laughs> można powiedzieć, niezbyt mądrych osób, które są dość denerwujące, więc nie ukrywam, że właśnie niezbyt lubię fanbase'u Lakers. Do zes-, do zawodników nic nie mam Lakers. LeBron, A D, D'Angelo Russell, Rui Hachimura, ogólnie ci zawodnicy, lubię ich, nic nie mam do nich, ale szczerze zespołu zbytnio przez fanbase myślę, jestem ogromnym fanem. Nuggets myślę, że właśnie Nuggets bym chciał, żeby wygrali. Taki finał byłby dla mnie bardzo fajny. Czy to Dallas, y, Mavericks, czy to Dallas Clippers byłby bardzo fajnym finałem. Tutaj nie ukrywam, że Heat będę im kibicował. Będę kibicował chyba Heat, Magic. Celtics szczerze obojętnie mi są też. Fanbase nie jest najlepszy <laughs> oczywiście. E, myślę właśnie też jest głównie z tego względu, że po prostu mam ogromny fanbase. I to też właśnie głównie zagraniczny, choć w Polsce też oczywiście wiadomo, na pewno jest wiele osób niezbyt mądrych, <laughs> jeśli chodzi o fanbase, ale to w każdym oczywiście tak trafiałem. A więc, yy, więc właśnie Celtics szczerze, jakby jak wygrałem, nic nie mam w ogóle przeciwko. Nie ma zespołu chyba, którego naprawdę jakby jak wygrałem, to będę zły. Nie ma, nie ma żadnego chyba takiego zespołu naprawdę, który jak wygrałem, to będę zły bardzo, że wygrałem mistrzostwo N B A. Nie ma naprawdę jakiegoś zespołu, którego właśnie nie chcę widzieć bardzo, jakoś, że bardzo, bardzo nie chcę ich widzieć. Ale myślę właśnie, że tutaj Heat, Magic też, Heat, Magic, nie wiem jeszcze komu. Milwaukee też nie ukrywam, że Dame jakby wygrał ringa, byłbym szczęśliwy. Byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby Dame wygrał ringa. Więc wydaje mi się, że na wschodzie będę kibicował najbardziej Heat, potem Magic, potem Bucks. Więc właśnie jakbym tak stworzył trzy drużyny, to na zachodzie najbardziej kibicuję w takiej kolejności Nuggets, Mavericks, Clippers, a na wschodzie Heat, Magic, Bucks. Ale myślę, że właśnie Denver wygra mistrzostwo N B A. No i to tyle, już przeciągnąłem troszeczkę ten film. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, kolejnych filmach oczywiście na kanale. Cześć!